Siemanko, z tej strony ja, Szymojad, i dzisiaj będziemy nagrywać Flappy Birda. No więc zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem i lajka. No i zaczynajmy. Może w tym odcinku będzie mnie słysze, słychać. Dobra. Lecimy dalej. Okej, niestety spadliśmy. Dobra, ale ym, mam nadzieję... No, chyba każdy zna tą grę. Znaczy, no musi każdy prawie znać tą grę. Dobra, ale jak ktoś nie zna, to wytłumaczę. Ogólnie jesteś takim ptakiem, który sobie lata. No i są rury i musisz jakby tak latać, żeby ją mijać. Żeby iść do tych dziur, które są pomiędzy rurami. Rozumiecie? Mam taką nadzieję. Ym... Okej, dwadzieścia pięć, naprawdę dobrze. Medal. Okej. Okej. Aj! O, krawędź. O, krawędź. Mm, dobra. I ogólnie to ten Flappy Bird, znaczy ten ptak, którym się lata, jest niebieski. Zmienia kolory, tak. Teraz jest niebieski, nie wiem czemu cały czas jest niebieski. Ale zaraz się pewnie zmieni, no bo on się zmienia na czerwony, żółty i chyba niebieski właśnie. Może to jest randomowe i teraz po prostu się zmienił. Wcześniej był niebieski, teraz też był niebieski. I teraz nie może być znowu niebieski, no. No niebieski! Ale naprawdę jest różne kolorowe. Teraz jest akurat niebieski. Znowu. Nie wiem, teraz już nie ma szans, żeby był niebieski. O, widzicie, jest żółty. Mówiłem, że jest yy, niebieski, żółty i czerwony. I znowu ta krawędź. Wcześniej też zahaczyliśmy o krawędź. O, widzicie? Teraz jest czerwony właśnie.
Ogólnie Flappy Birda może być dużo, bo no on po prostu mi najmniej zajmuje pamięci, więc go może być dużo. Ogólnie to jest seria z Flappy Birda. Będzie pewnie jeszcze drugi odcinek, trzeci i tak dalej. Dobra, lećmy dalej. Aj, uderzyliśmy. Ale to jest srebrny medal. Tam są ogólnie medale. I jest chyba tak. Jest y, brązowy, srebrny, złoty. I są je, jeszcze jest trochę, na pewno jest też diamentowy, ale jeszcze jakiś jest. Tylko nie pamiętam jaki. Dobra. Ale lećmy dalej. Mm, ogólnie tutaj jest taki jakby... Yy, jakby są różne tekstury, tak można powiedzieć. Znaczy, nie że tekstury, tylko jakby to, co jest w tle. O, tak. To, co jest w tle, są jakby inne, bo czasami jest jasno, a czasami jest yy, ciemno. Czasami jest właśnie tak jak teraz, tam widzicie, są jakieś budynki w tle i jest jasno, a czasami też jest ciemno. O, mamy złoty medal! Jest! Złoty. Może będziemy mieli diamentowy. Aj, złoty. Ale i tak złoty to bardzo dobry, bo złoty się tak świeci na żółto. Znaczy on się tak... Nie, czasami się mylę brązowy z żółtym, bo mi się wydaje, że są podobne trochę, ale jak... Bo to było na początku się myliłem, teraz już się nie mylę, bo myliłem się po prostu tak, że... Yy, bo ten brązowy jest troszeczkę, tak troszeczkę podobny do żółtego, ale potem jak się widzi już ten złoty, to, yy, to się wi- to wiadomo, że jeden jest złoty, a tamten jest brązowy, więc no. Okej. Okay. Dobra, jest już brązowy medal. Oj. To jest brązowy. Ale najpierw mi się tak tylko wydawało, a potem już nie. Bo wiedziałam, jak wygląda złoty.
No. Mm. Dobra. Ogólnie ta gra jest łatwa, tylko że no czasami nie wiadomo, ile razy kliknąć. Tak jak teraz właśnie. Kliknąłem za dużo razy i mi jakby dotknęło rury. No. Dobra. I ogólnie nie wiem, kto <laughs> wpadł na taki pomysł, żeby zrobić jak ptak lata <laughs> nad jakimiś i pod, znaczy no jakby przez rury. Nie wiem, kto wpadł na taki pomysł. To jest po prostu dziwne, bo ptak leci przez te rury i nie wiem. Dobra. Ja bym naprawdę bardzo chciał mieć te, te, ten diamentowy. On jest chyba za czterdzieści, chociaż nie jestem pewien, bo jeszcze nie miałem diamentowego. Ale ja bym tak chciał. Muszę się... No nie! Co ja zrobiłem? Dobra. Lećmy dalej. No nie! Też znowu tak do ten czubek. Okej. Mm. Dobra. Lecimy. Już mamy czternaście, już mamy szesnaście. I za niedługo chyba będzie srebrny medal. Jest już srebrny, więc będzie złoty. Może. Mam nadzieję. Tylko nie mogę tak za dużo razy skakać, jak jestem za nisko. Okej, jest złoty, ale od razu spadliśmy na złotym. Ja bym naprawdę bardzo chciał, żeby było to czterdzieści, żeby był diamentowy. No nie, co ja zrobiłem? Dobra, lećmy. O, widzicie? Jak wcześniej mówiłem o tym tle. Teraz jest takie ciemne niebo. I są gwiazdy. No.
Okej. Mm. Według mnie w tej grze jest dziwne to, że cały czas, jakby cały czas jest tak, że pokazuje ci się, żebyś klikał. Jak już jak raz zagrasz, to wiesz o tym, żeby klikać. Jak raz ci się tylko pokaże, to potem już wiesz, żeby to, wiesz, żeby to klikać. Więc to jest niepotrzebne, żeby to cały czas się pokazywało. Według mnie powinno to raz się tylko pokazywać. O, y, widzowie, to by chyba było na tyle. Ja się już z wami żegnam. No i pa!